Z charakteru swojej działalności wynikały pewne zależności, z którymi mamy dzisiaj do czynienia, te różnice między płciami. Niestety to jest tak, że płci nie można regulować jakimś trendem społecznym albo powiedzmy humorami, czy też wybrykami fantazji określonych grup z dziedziny sztuki i kultury, ale ludzka natura ma uzasadnienie w ostatnich tysiącach lat. Tak na przykład, jeżeli mężczyzna był łowcą, to miał też zupełnie inne spojrzenie na rzeczywistość. Potrafił ogarnąć wzrokiem cztery procenty za to na odległość dwóch kilometrów. Podczas gdy kobiety z gromadką dzieci wokół siebie no, raczej preferowały, czy też były zmuszone objąć wzrokiem najbliższe otoczenie, ażeby w tym otoczeniu właśnie wykluczyć wszelkiego typu zagrożenia, jakie mogły im samym albo im potomstwu grozić. Dlatego też mówi się, że kobiety, gdyby wróciły do swoich naturalnych zdolności, to potrafią objąć wzrokiem, co prawda w nie tak dalekim zakresie jak mężczyzny, ale w zakresie około kilkudziesięciu metrów, kąt rzędu sto sześćdziesiąt do prawie sto osiemdziesiąt stopni. Stąd też te przysłowiowe dyskusje przy lodówce, że mężczyzna w domu nie potrafi znaleźć kostki masła przełożonej przez jego partnerkę dwadzieścia centymetrów dalej w bok. To nie jest dowcip, to jest fakt.